Hej, z tej strony Monika i witam Cię na moim kanale. Zapraszam także na nowy filmik. Miłego oglądania. Oto jestem, wracam do Was po krótkiej przerwie, ponieważ doba ma niestety ograniczoną ilość godzin. Ja się dosłownie nie wyrabiam. Minęło lato bardzo upalne i suche. Teraz nastał czas na jesień, mam nadzieję, że równie piękną. U nas, jak widzę za oknem, piękna pogoda, prawie 30 stopni i tak naprawdę jedynie co się zmieniło, to to, że już nie, słońce tak nie praży po prostu, ale nadal jest przepięknie, ciepło, no i oczywiście noce są odrobinę chłodniejsze. Z tego powodu dzisiaj, a dokładnie dzięki temu, postanowiłam po prostu namalować coś jesiennego w jesiennych kolorach z użyciem fioletu oraz pomarańczu. Myślę, że takie dwa kolory, zestawienie tych dwóch kolorów, mimo że jest dość nieoczywiste, będzie bardzo, bardzo takie jesienne i nastrajało nas na piękną jesień. Zakładając bloga, zdeklarowałam się, że moje wpisy, moje posty będą pojawiały się w każdy poniedziałek i w każdy czwartek. Z tego też powodu miałam bardzo, bardzo taką presję czasową, bardzo tego nie lubię, dlatego właśnie teraz postanowiłam, że odejdę od stricte wytyczonych dni. Filmiki, jak i wpisy będą pojawiały się spontanicznie. Myślę, że to też wniesie taki powiew świeżości, zarówno tutaj na kanale, jak i na blogu. Nie chcę powtarzać się ciągle tym samym, nie chcę mówić o tym samym, może też wprowadzę inne treści. Na pewno na blogu się znajdzie więcej kulinarnych przepisów oraz wycieczek. Myślę, że moje hobby też tutaj troszeczkę dam upust i myślę, że też to coś przemycę na kanał. Nie chcę, aby tutaj było tak typowo i nudno. Ale wracając do dzisiejszego filmiku, bardzo się cieszę, że jesteście. I zaczynamy. Na swoją buzię mam już nałożoną pielęgnację. Jest to pielęgnacja stricte nawilżająca, zwłaszcza w takie upalne dni. U mnie dzisiaj jest 29 stopni, mimo że mamy końcówkę września. I teraz przechodzę do nałożenia bazy, a bazą dzisiaj będzie sprawdzony Benefit, jest to Professional, czyli nałożę ją tradycyjnie na strefę T, tam gdzie moje pory są najbardziej widoczne. Ona jest taka kremowa, przyjemna, w użyciu. Ta baza również minimalizuje widoczność drobnych zmarszczek, więc tutaj i wygładza, więc tutaj jak dla mnie jest to naprawdę fajna, fajna opcja. Przybliżyłam Was odrobinę do siebie, abyście mogli lepiej zobaczyć makijaż, zwłaszcza te kolory nakładane na powieki oraz spięłam włosy, ponieważ jest tak mi gorąco, że naprawdę nie chcę włączać tutaj wiatraczków. Przejdziemy teraz do zwykłego podkładu, a tutaj będzie to podkład marki ColourPop. Możecie go zauważyć również w innych filmikach. Jest też specjalnie poświęcony filmik, więc zapraszam, jeśli Was to ciekawi. Jest on również produktem nawilżającym i ma bardzo delikatne krycie, na czym obecnie mi również zależy. Jeśli jesteście jeszcze taki mały off-topic, jeśli tutaj poszukujecie bardzo dobrej gąbeczki, to w DM pojawiły się marki Ebeline, bardzo takie, no naprawdę mięciusieńkie gąbeczki i tutaj już nią właśnie nakładam. Ten podkład bardzo dobrze sprawdzał się latem, ponieważ nie obciąża skóry, jest niewyczuwalny, ale myślę, że właśnie zarówno na początek jesieni, jak i na większość tego sezonu sprawdzi się również świetnie, dlatego że odczuwalnie właśnie daje takie nawilżenie i świeżość, więc tutaj jak dla mnie naprawdę to jest bardzo, bardzo wymagana cecha. Zanim jeszcze nałożę korektor pod oczy, sobie wspomogę sobie tutaj nawilżenie nawilżającym stickiem marki Milk. Ostatnio zakupiłam go, jak byłam w Sephora, we francuskiej Sephorze i ja go nie nakładam tak ze sticka, tylko z opakowania, tylko palcem. On daje takie bardzo fajne, chłodzące uczucie i dzisiaj mam dość podkrążone oczy. Nie wiem dlaczego, ponieważ bardzo dobrze spałam, ale czasem tak jest. Ogólnie już jesień to dla mnie zabiegi na twarz, na ciało, ale przede wszystkim na buzię tutaj. I muszę wybrać się do mojej pani doktor, ale na razie dla mnie jest za ciepło. Ja lubię, jak temperatura troszeczkę spadnie, wtedy nie będę musiała się tak oszczędzać, zwłaszcza jeśli mamy na przykład tutaj mezoterapię jej głową lub jakieś ingerencje typu botoks, kwas hialuronowy. No tutaj trzeba troszkę się oszczędzić.
Więc ja jeszcze poczekam. Używam go już od pewnego czasu i co do pielęgnacji, jak dla mnie nie jest to w ogóle produkt pielęgnacyjny, ale właśnie fajnie tak jednorazowo doraźnie odświeża i chłodzi mi tutaj okolice pod oczami, przez co moje woreczki są mniej widoczne, więc za to brawo. To przejdźmy teraz do korektorów. U mnie niezmiennie korektory o Fit Me Maybelline. Oczywiście jestem im wierna, ponieważ jak dla mnie spisują się naprawdę najlepiej. Są bardzo kremowe, nie obciążają skóry. No, ideał za grosik. Utrwalmy korektor pudrem pod oczy i ja używam marki Hean. Też powiem Wam szczerze, że muszę skorzystać i zakupić i poznać puder z Paezy, ten pod oczy i również tą bazę. Bardzo mnie kusi, a ponoć są naprawdę świetne. I teraz przejdziemy do konturowania na mokro. Oczywiście na ten temat również jest filmik oraz wpis, ale ja tutaj szybciutko wykonturuję sobie moją buzię, używając niezmiennie musu od Chanel. Tak w ogóle to słyszałam, że miał być wycofany, znaczy ktoś powiedział, że go nie będzie już. Czy w Polsce miało go nie być? Coś takiego. Ale powiem Wam, że to nie jest prawda, on pojawił się i w nowej odsłonie. Jest to zdecydowanie kosmetyk roku u mnie. Sięgam po niego za każdym razem, kiedy wykonuję makijaż. Nieważne, czy makijaż będzie mocny, czy lekki, dzienny, sezonowo. Wszystkie makijaże opierają się na tym właśnie bronzerze. To jest taki mus brązujący. Bardzo jest przydatny, zwłaszcza jeżeli macie na przykład wysokie czoło, tak jak ja, to tym produktem świetnie to zmniejszycie, tak zwęzicie to czoło oraz wyszczuplicie sobie fajnie buzię, bez takiego sztucznego nadania pudrowości. I teraz przejdę do przypudrowania całej buzi i użyję pudru od Fenty Beauty. Ja mam go w odcieniu Butter. Znów jest to fajny kosmetyk dla cery dojrzałej według mnie, ponieważ nie obciąża, nie zostawia pudrowości. Ja mam cerę mieszaną, już dojrzałą i dobrze trzyma ten makijaż. Oczywiście nie jest to jakiś mur beton, ale naprawdę fajny, fajny kosmetyk.
I po kolei teraz wykańczamy makijaż. Ja tutaj sobie oczywiście teraz dodam, bardziej wykonturuję moją buzię jeszcze na sucho. I używam w tym celu Physicians Formula i jest to Butter Bronzer w odcieniu Deep Bronze. On jest dość taki ciemny, ale ma bardzo taki sympatyczny odcień. Dobrze, muśnięcie słońcem jest. I teraz przejdziemy jeszcze do różu. Użyję odrobinę różu i będzie to Stick Chubby Stick Clinique w odcieniu chyba 1 to się nazywa. Ja go również używam na przypudrowaną buzię. Po prostu rozgrzewam na dłoni, palcem lub pędzlem nabieram i aplikuję. Teraz czas na rozświetlacz i tutaj użyję Dandellion Twinkle od Benefit. Jest to taki bardzo subtelny rozświetlacz, ale dzisiaj chciałabym, aby moja skóra wyglądała na świeżą, nie taką spoconą, więc tym bardziej takie lekkie rozświetlacze są u mnie w cenie. Teraz pozwólcie, że poza kamerą zrobię sobie szybko brwi, ponieważ muszę się przybliżyć i dość skupić. I zaraz przejdziemy do makijażu oczu. Dobrze, teraz jak widzicie, brwi mam skończone. Tutaj użyłam sobie dzisiaj kredki z Catrice w odcieniu Dark. Oczywiście wszystkie, wypiszę Wam wszystkie kosmetyki swoim zwyczajem w opisie. Ja również nałożyłam już bazę pod cienie i zaczniemy zabawę z kolorami. Przygotowałam sobie tutaj kilka palet, ponieważ będą to różne cienie. Chodzi mi o takim wyważonym kontraście między fioletem, taką śliwką, a pomarańczem. No cóż, zacznę teraz od przypudrowania sobie obszaru pod łukiem brwiowym oraz załamania powieki i w tym celu tutaj skupię się po prostu na beżu, zwykły, jasny, beżowy kolor. Przejdźmy teraz do fioletu i tutaj wybiorę zaraz najjaśniejszy fiolet z tych, co tutaj sobie rozłożyłam i dam Wam znać, który to będzie. Sięgnę po markę Flormar i ja mam tutaj taki odcień, zaraz Wam powiem, Deep Lilac. Bardzo fajny, myślę, że będzie w tym makijażu pełnił rolę taką bazową. I zaczynam od wewnętrznego kącika w załamaniu. Skupiam się tutaj na załamaniu oraz troszeczkę powyżej.
Wiecie co? Przybliżę Was jeszcze bardziej właśnie, abyście zobaczyli samo oko. I dokładam jeszcze odrobinę tego cienia w załamanie. Jak możecie zauważyć, cień jest naprawdę bardzo ładny, taki twarzowy, więc teraz skupię się na zewnętrznym kąciku oka i tutaj będę chciała nałożyć coś takiego bardziej fioletowego, ciemniejszego i niekoniecznie już w tak chłodnym tonie. Tutaj w paletce Late Summer od Sensique mamy taki fiolet bardzo ciemny, znaczy wygląda tutaj bardzo ciemno i on właśnie wyląduje w zewnętrznym kąciku oka. O, właśnie, bardzo fajnie pasuje, zgrywa się z tym poprzednim. Jest po prostu ciemniejszy. Nakładam go również odrobinę w załamanie powieki, aby nadać kształt. Myślę, że takie przydymienie mi na razie wystarczy. Później będę jeszcze go tutaj sam zewnętrzny kącik przyciemniać, a na razie chciałabym, aby on tutaj... Teraz nabiorę jeszcze odrobinę innego cienia fioletowego, aby delikatnie ocieplić tutaj górną krawędź blendowania. I w tym celu użyję pięknego cienia od Inglot w odcieniu 3,9. O, nie widać. Tutaj jest 392. Taki cudny, naprawdę bardzo intensywny cień. I tutaj już lekką ręką po prostu przejadę kilka razy ponad załamaniem powieki. Przejdźmy teraz do nałożenia pomarańczowego cienia i tutaj również mam kilka do wyboru. Na pewno najpierw będzie to podstawa, czyli cień matowy. Mam tutaj pomarańcz od Kiko 20 i chyba on jako pierwszy wyląduje na mojej powiece, aby sprawdzić, jak będzie współgrał z tym fioletem. Nie będę go przyklejać na żadną dodatkową bazę, po prostu dzisiaj będzie to taki makijaż a la cut crease, ale nie będzie on odcinany.
To jest totalnie spontaniczny makijaż. Zainspirowałam się przede wszystkim naturą, ponieważ mamy już tutaj takie pomarańczowe detale wchodzą w grę, typu na przykład dynie, a taki odcień fioletu to dla mnie typowe ulubione śliwki, które ostatnio jem po prostu kilogramami. Więc jak widzicie, nałożyłam ten cień palcem delikatnie na poprzedni. Teraz na łączenie obu właśnie cieni, czyli obu kolorów, nałożę ten cień od Make Up For Ever, Iris chyba się nazywa. I on jest takiej dość ciężkiej konsystencji, czyli on jest zbity, ale ma piękny właśnie kolor, taki ożywiający, że tak powiem. Naprawdę prześliczny. Ten cień, mówię, właśnie ląduje też na dolnej powiece. Od zewnętrznego kącika do wewnętrznego praktycznie. Widzicie, on ma taki bardzo specyficzny, piękny, bogaty kolor. Teraz ten cień po całości rozetrę cieniem właśnie tym liliowym. Tutaj z fioletem w moim przypadku ja sobie nie wyjeżdżam zbyt nisko, ponieważ nie chcę, aby moje oko wyglądało na podbite, więc tutaj zachowuję umiar. Teraz został mi jedynie wewnętrzny oraz zewnętrzny kącik oka i tutaj dla mnie bardzo, bardzo liczy się, aby ten ciemniejszy punkt był w zewnętrznym kąciku oka, dlatego wzmocnię go po prostu zwykłym czarnym cieniem. Ja mam tutaj Nabla Black z Nabli. W tym też wypadku używam bardzo precyzyjnego pędzelka i małej ilości. Zaczynam od dolnej powieki. A teraz takim bardziej puchatym nabieram również czerń i przyciemniam zewnętrzny kącik. O.
Muszę Wam powiedzieć, że kiedyś w ogóle nie używałam czarnego cienia i widzę to po tym, jak w makijażu po prostu czerń wydobywa taką głębię spojrzenia. Mi się osobiście bardzo, bardzo podoba, ale też trzeba z nią uważać. Teraz przyszedł czas na wykończenie makijażu, czyli na wewnętrzny kącik oka. I tutaj w wewnętrznym kąciku oka sięgam po paletę Birdie, Bye Bye Birdie od ColourPop oraz Gender, tak on się nazywa chyba. Jest to taki bardzo błyszczący cień i jego nałożę jako pierwszy tutaj wewnętrzny kącik. Pozostała tylko linia wodna oraz rzęsy i tutaj sięgam po markę Kiko, sprawdzoną i dobrą kredkę. Jest to kredka Smart Pencil w odcieniu 806. To jest ta ciemniejsza, taka bardziej chłodna, fioletowa kredka. I pozwólcie, że zrobię to poza kamerą, ją nałożę na dolną powiekę, linię wodną, a dodatkowo wytuszuję oraz przykleję pasek sztucznych rzęs i wracam. Dobrze, przychodzę już ze skończonym makijażem oczu. Zostało mi tylko makijaż ust i tutaj wyląduje u mnie konturówka od marki Kiko w odcieniu 700 i teraz pokryję je pomadką od L'Oreal. Jest to kolor I Tease, bardzo polecany i lubiany przez Maxineczkę, więc zakupiłam, jeśli była taka możliwość, aby ją przetestować. Jest to pomadka niezwykle, niezwykle lekka, ale ma piękny pigment. I gotowe. Całość jeszcze spryskałam tylko mgiełką utrwalającą i jestem gotowa do wyjścia. Ja dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że byliście ze mną. Dajcie koniecznie znać, jak Wam podoba się takie połączenie śliwki z dynią lub dyni ze śliwką. Dla mnie to są typowo takie jesienne kolory. Myślę, że jeszcze pójdę bardziej w takie zgniłe zielenie, ponieważ one również khaki, zgniłe zielenie, one bardzo, bardzo przemawiają właśnie na jesień. Ale teraz korzystając z tak pięknej pogody, ze słońca, nie mogłam tego nie oddać w makijażu, więc ja się z Wami dzisiaj już żegnam. Mnie osobiście bardzo się podoba zarówno ten makijaż, jak i moje kolory, które są takie typowo oddające właśnie i śliwkę, i Piękne dynie. Ja się z Wami, kochani, żegnam, życzę Wam przyjemnego dnia lub wieczoru. Zaglądajcie do mnie na Facebooka oraz na Instagrama, tam jestem najczęściej. Oczywiście link do bloga, tam również jestem i znajduje się poniżej w opisie. Zaglądajcie, malujcie się razem ze mną i pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego makijażu. Pa, pa, buziaki.